Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie. Zapraszam Was serdecznie na nowy siedmiodniowy odcinek, czyli to, co tygryski lubią najbardziej. W sumie przez całą moją karierę nie miałem okazji jeszcze nagrywać 7 dni na KFC, więc zapraszam Was na taki oto materiał. Chciałem Wam tylko powiedzieć, że w tym odcinku sporo się będzie działo, będzie bardzo dużo testów różnego jedzenia z KFC, bo postaram się zjeść wszystkie nowości, postaram się zjeść wszystko w sumie, co mają w ofercie, ale ponadto w tym odcinku odwiedzę również Kacpra Błońskiego, który wykona mi swój 15. tatuaż. Jak wyjdzie? Zobaczymy. Musicie oglądać do samego końca. Chciałem też na początku tego odcinka podziękować wszystkim nowym wspierającym, także bardzo Wam dziękuję, chłopaki, bo nowymi wspierającymi zostali Kermiciak, Jacek T, Cypcio i Kamil S. Także bardzo Wam jeszcze raz dziękuję. Jeżeli Ty, widzu, chciałbyś zostać wspierającym na kanale Maksymalnie i mieć realny wpływ na to, jak ten kanał się rozwija, to zachęcam Cię do kliknięcia wesprzyj chociażby pod tytułem tego filmu i dalej już wiesz, co robić. Także dziękuję raz jeszcze. Dobra, nie ma co przedłużać, łapa sub i lecimy z materiałem. Dziś zaczynam 7 dni na KFC, lecę właśnie do KFC na MBK. Zamówić jedzonko. Aura. Zamówione, jazda do domku jeść.
Bajgl raz, bajgl drugi. Z jajkiem, z kurczakiem i z serem. W sam raz na rozruszanie żołądka. Dobry, świeżutki bagielek. 15 zł za bajgla z kawą. Nie jest dużo. Jajek z serem jeszcze nie jadłem i z kurczakiem. Tu jakby dwa zjeść, to można się napchać normalnie.
Ile ci zostało?
Myślę, że dużo smaczniejsze śniadania niż te w maku. Ale i wypakowane. No zobacz tego, co ty miałaś tego z twarożkiem, jak on wyglądał. To też może być tak, że jak ten punkt się teraz dopiero otworzył, bo ja nie wiem, ale tak zakładam, to że starają się przyciągać klientów, dając im takie normalne porcje, żeby to wyglądało. Ale niedługo będzie trzeba dopchnąć czymś jeszcze.
Widzowie, po śniadanku jedziemy do Arkadii na jakieś małe zakupki i przy okazji oczywiście odwiedzimy tamtejsze KFC. Czas porównać frytki do makowych. Frytki z maka lepsze. Wzięliśmy też kawkę. Kawka z kuponu duża 6. Z racji, że nie lubię marnować jedzenia, no to zjadłem te frytki. Tu nawet kurczak wystaje poza ranty bułki. Grander sztosik. Dobry sos, słodko-kwaśny. Nie jest pikantne. Coś mi nie gra. Jakiś taki posmak ryby. Jest okej, ale jakiś rybny posmak miał. Ruszam na siłownię, a potem zamówię sobie jakieś KFC do chatki. Już po pracy i zamówiłem sobie jedzoneczko. Dwa hot wingsy, surówka, zinger, iTwist i małe frytki i do tego jeszcze cheeseburgerek za całość około 45 złotówek. Jestem głodny jak wilk. Zaczniemy sobie od suróweczki.
Dużo majonezu, nie będę narzekał. O, ale twisterek malutki, o człowieniu. Dwa takie kurczaczki małe. Kurczaczki, kurczaczki po kurczaczkach. Podoba mi się to, że te wszystkie kurczaki w KFC są, zgadnijcie jakie. No pewnie, że pikantne. Frytki zimne. Nie spodziewałem się nic innego po tym, jak to do mnie przyjechało. Na wynos to jedzenie zawsze będzie chłodniejsze, a frytki to już szczególnie. Mimo tego, że te frytki są dużo lepsze niż te, które jadłem dzisiaj w Arkadii chociażby. I twist. I twistik. Dosyć suchy. Mamy tutaj cheeseburgera, ale cheeseburger na przykład większy niż ten z Maka. Pierwszy gryz, tylko bułka i sos. Zastanawia mnie, dlaczego te jedzenie nie może wyglądać tak samo jak na reklamie. Przychodzi takie malutkie gówienko. Bardzo to suche wszystko, takie nabite powietrzem. Tak to przesuszone, jakby tam zleżało się trochę. I ukontentowany nie zostałem. Bardzo suche. Zapychające wręcz. Najbardziej świeża jest ta surówka ze środka. Jakbym zamówił na miejscu i dostałbym coś takiego, to poszedłbym do kasy i powiedział, że chcę nowe, bo jedyny plus to taki, że jest to troszkę pikantne. Jest już dosyć późno, bo już 22, także za chwileczkę kładę się spać. Mam ochotę się wyspać dzisiaj. Jutro dzień drugi.
Dzień drugi, wyspałem się, ale tylko troszkę. Niedługo trzeba lecieć na śniadanie, także widzimy się już chyba z jakiegoś KFC.
KFC.
No dobra, mamy tosta podobno i kawusia. Nierozpuszczony. Szczypior, rukola. Fajne żółtka, człowieniu. To chyba są 4 jajka. I taki zestawik tost i kawa 15 złotówek. Zwykłe bardzo. Zobacz ten chleb, taki tostowy, zwykły.
No.
Ciekaw jestem tego burrito śniadaniowego. Ale później tutaj wjeżdżamy, bo idziemy do kina. Nic specjalnego. Pod tym kątem zdecydowanie Maczek wygrywa. Muszę to przyznać, przykro mi. No nic. Jedziemy na trening za chwilkę.
Przez to żarcie widzę, że energii dużo, dużo mniej. Mniej chce mi się trenować. No ale robię to. Robię to, żeby się nie ulewać. To jest wyżerka.
Nie wiem, za co się zabrać. Dobra. Niam, niam. W ogóle wszystkie napoje zero. 7 Up, Mirinda i tak dalej, wszystko zero. Byłem już taki głodny. Stripsy są pikantne, no. Taki kubełek 4 dyszki, 4 stripsy, 4 hot wingsy, 4 nóżki, małe frytki. No i do tego w ogóle jest kupon na dwie dolewki. Dobre. Nawet spoko dla Pepsi. Dwa longery w cenie jednego. To jest oferta. Wyżerka na całego. Ja stripsy, zawsze stripsy lubię.
Te pikantne.
Dziękuję, dobranoc.
Po jedzeniu i po kinie wracamy do domu. Już dzisiaj jadł nic nie będę. Jeszcze muszę zrobić live'a na TikToku. Dam sobie odpocząć, bo trochę przyszalałem dzisiaj. Trzeba iść spać. Widzimy się jutro w dniu kolejnym.
Chcę spać.
Przyjechała paczka z rzeczami na nowy odcinek. Możecie zgadywać, co to będzie. Mogę zdradzić, że będzie to 7 dni. A teraz muszę jechać na śniadanie, a później zajechać jeszcze do sklepu motoryzacyjnego po płyn chłodniczy.
Zjadam ostre burrito, jakbym zajadał beszamel.
Śniadaniowe burrito, bajgielek z jajeczkiem, z serem, rukola i boczek. Całkiem smaczne. Na początku coś mi nie leżało, ale już się trochę do tego przekonuję. Mam wrażenie, że jest to dosyć tłuste. Uwielbiam, jak boczek jest w śniadaniu. Bajgielek ostatnio mi podszedł, dlatego dzisiaj też wziąłem bajgla. Duży. To jest najlepsze, co znalazłem w śniadaniach do tej pory. Jutro może wpadnę i zjem sobie coś na słodko. Z rana wszystko świeżutkie, gorzej z tymi rzeczami na dowóz. W pełnej okazałości jest to naprawdę smaczne.
Przygotowałem właśnie wszystkie grafiki i shorta, a w tym momencie właśnie pakuję mandżur i lecę spotkać się z Filipem, który realizował moje teledyski. Będziemy rozmawiali odnośnie nowego projektu. Przy okazji zjemy sobie jakieś KFC. Widzimy się już z jedzenia.
Idę sobie, widzowie, z buta. Mam dosyć blisko, a spacerek się przyda. Też przy okazji mogę sobie pomyśleć o kilku rzeczach. Bardzo mocno wierzę w projekt maksymalnie, robię wszystko, żeby to szło jak najlepiej. Ale czasami jest ciężko i chcę, żebyście też o tym wiedzieli. Nie wolno się poddawać. Trzeba bardzo wierzyć i robić wszystko. Jeżeli chcecie spełniać marzenia, to trzeba po prostu działać. Jest i Filip.
Jakby mój dietetyk wiedział, że jem takie rzeczy, to by mnie zabił.
Jak coś, to tutaj nie było Filipa ze mną. Moja kolej. Duże.
<laughs> To już jem dużo.
O, ty tam prześwirowałeś. Kubeł frytek wziął. Widać, że głodny.
Nie, po prostu wziąłem boksa, bo się bardziej opłacało.
Dzisiaj frytki mi na przykład smakują. Jak byłem w Arkadii, słuchaj, to zrobili mi tak tłuste, tak ociekające tłuszczem, że powiedziałem, że są zdecydowanie gorsze niż te z Maka, a teraz wcale nie wychodzę z tego założenia.
Mhm.
Powiedz coś o tym, bo wygląda jak potężny placek.
Myślę, że to jest dokładnie to samo, co ty masz, tylko że po prostu w takim wrapie.
Okej, a masz tam też krążki cebulowe?
Nie, ale mam ten słodki sos Kentucky i mam bekon chyba. Ja lubię takie powalone rzeczy. Ósemeczka, siódemeczka. Nie jest to najlepsze, co jadłem w KFC, ale jest dobre.
Potężny kawał buły, choć na obrazku wygląda apetyczniej, ale jaki zapach. To, co bym zmienił w KFC, to ich kurwa bułki, bo to jest bardzo papierowe.
No. No.
Dobry sosik, inny.
Taki słodziutki, nie?
Czuję takiego piklowanego ogóreczka. Kurczak jest to ogólnie git, to jest na razie top. Wysuwa się na prowadzenie. No. Wracam do domku i niosę piękną niespodziankę dla mojej kobiety. Mam nadzieję, że będzie zadowolona. Przyjechałem się trochę ogarnąć, bo już zarosłem, więc idę do barbera. No i git. A teraz siłeczka. Wracam już do domu po siłowni, goni mnie na kibelek.
Muszę wam jeszcze powiedzieć odnośnie tego, że kibelek jest częścią mojego życia ostatnio. Wróciłem do domu i widzę, że są nowi wspierający, także bardzo dziękuję. Jestem wam bardzo wdzięczny, a ty, widzu, jeżeli chciałbyś zostać wspierającym na kanale Maksymalnie, możesz pod tytułem tego filmu chociażby nacisnąć wesprzyj na dole tutaj.
Zamówiłem sobie z aplikacji KFC zestaw 2 razy strips, raz grander i frytki i zamówiłem taki zestaw dwukrotnie. Dodatkowo ostatnio jak zamawiałem, to dostałem też kupon na darmowego cheeseburgera. Też go zrealizowałem. Jestem głodny. Granderek, frytki, darmowy cheese'ik i stripsy. Zacznę od suchego cheeseburgera. Granderek z sosem barbecue. Czuję, że ten drugi grander to na jutro zostanie. No, dziś przywieźli takie całkiem świeże. To jest stripsik minimalny i suchy znowu. Także to jest najlepsze, bo te stripsy bardzo suche. Ostatni. Ostatni. Muszę przyznać, że podjadłem, a to nie lada wyczyn. To zostanie chyba na jutro i sobie przetestujemy, czy jak to sobie odgrzeję na przykład, będzie miało sens. KFC <clears throat> jest zdecydowanie bardziej sycące dla mnie. Kusi, kusi, żeby ugryźć. Nie no, zostawię na jutro, już nie będę się obżerał na noc.
Dzień następny, ponieważ wczoraj jeden grander mi został, spróbuję odgrzać go w piekarniku i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie lubię marnować jedzenia, dlatego też może się okazać, że będzie lepszy niż ten taki, który przyjechał do mnie wczoraj. A później jadę na jedno spotkanie w sprawie współpracy. Następnie jadę do Otwocka, bo dziś nagrywam jeszcze jeden duży odcinek z jedzeniem bardzo dużej ilości hot wingsów.
Lądujesz, kolego, w piekarniczku. Prawie niczym nie różni się od tego stanu, w którym dostałem go wczoraj. Mam tylko nadzieję, że smakowo będzie git. Niestety odgrzewane jedzenie, tak jak i w tym przypadku, jest dosyć suche. Pewnie interesuje Was, jak się czuję. No właśnie, szczerze Wam powiem, że nie odczuwam jakiejś mocnej różnicy w moim samopoczuciu. Poza tym, że wibruję w brzuchu, czyli coś innego niż na Macu. Ja będę porównywał to do Maca, bo jest to jednak bardzo podobny gabaryt fast fooda i ludzie zawsze przepychają się w komentarzach: ja wolę KFC, ja wolę McDonalda, ja KFC, a ja McDonalda. Ty pewnie napiszesz teraz, że w ogóle nie jesz fast foodów i nie lubisz. Ja od czasu do czasu lubię sobie zjeść coś takiego. Ciekawe, ile faktycznie jest tego kurczaka w kurczaku. Może ktoś z Was wie, to może napisać. Taki mały podkładzik przed tym, co czeka mnie później. Łyczek kawy i idę się szykować na spotkanie.
Wyjechałem już z domu i jeszcze musiałem zajechać, bo trzeba wysłać dla Was maksymalne sosy, które swoją drogą możecie zamówić sobie na maksymalnie.com, więc jeżeli macie ochotę spróbować pysznych, ostrych, maksymalnych sosów, to zapraszam serdecznie, będzie mi bardzo miło, jeżeli zechcecie zamówić. Wszystkie sosy pakuję dla Was sam, własnoręcznie.
Tylko ja i moja wyżerka.
<laughs> Podejmuję się zjedzenia 50 hot wingsów naraz. Jest tutaj około 6000 kilokalorii. Taki kubełek 50 wingsów kosztuje stówę. Szczerze obrzydło mi jakiekolwiek jedzenie. Wracam do domu montować odcinek, ale powiem wam, że no nie popisaliście się. Naprawdę potrafi to komuś obrzydzić resztę dnia.
Mam nadzieję, że tylko resztę dnia. Wróciłem i biorę się za montaż, ale jeśli chodzi o jedzenie, dzisiaj już nic nie tknę. Mam po prostu obrzydzenie. Mówiłem Oldze, co mi się przytrafiło i aż jej się zrobiło niedobrze. Wy to widzieliście. Mam nadzieję, że nie obrzydziłem wam życia. Powiem wam, że montuję dzisiejszy odcinek. Zrobiłem się bardzo głodny i doszedłem do momentu, w którym znalazłem włos. I już mi się odechciało jeść. Idę spać, żeby nie myśleć. Jutro pojadę sobie na słodkie śniadanie do KFC. Na kurczaki to nie zamierzam patrzeć na razie. Może jutro mi się zmieni, kto wie, ale na ten moment nie planuję.
Nie będzie dzisiaj mięsa z KFC. Słyszałem twoje odruchy, jak ci opowiadałem, co się wydarzyło. Pancake'i, a potem, nie wiem, chyba na samych szejkach będę.
Przyjechaliśmy na śniadanko, dzisiaj na słodko. Nic innego dziś nie wcisnę. Czas na trening. Wróciłem do domu po treningu i pierwsze co zrobiłem, to wizyta w toalecie i to taka, że no tsunami to mało powiedziane. Ale już myślę nad tym, żeby zamówić sobie jakiś posiłek potreningowy. Dobra, przyszło moje zamówienie. Zobaczcie, mamy tutaj nowego szejka dyniowego. Do tego Gold Currito, cheeseburger, darmowy cheeseburger warto dodać i duże frytki. Nie wiem, czy wiecie o tym, ale jak zamówicie sobie do domu, to dostajecie kod na darmowego cheeseburgera. Ja musiałem wykorzystać, nie? Zjem sobie te Currito Gold na początek.
Spoko jest ten sos Kentucky Gold, który jest w tych nowościach. Staram się nie myśleć o tym, co znalazłem wczoraj, ale hot wingsów już nie zamówię. Po tych moich rewolucjach tamo, gdzie możecie się domyślać, już mam awersję do hot wingsów. Wiem, ludzie mogą pisać, że o, jaki wrażliwy, ho, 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 ho. Jakby nie było, jestem troszeczkę wrażliwy na takie rzeczy. Jeżeli znajdę jakiegoś włosa wystającego, to po prostu mnie to obrzydza. Ale te currito bardzo dobre. Ciekaw jestem tego dyniowego szejka, ale aby się tym najeść, musiałbym zjeść pewnie ze 4 takie. Widziałem też jakieś hot dogi w KFC, więc chętnie spróbuję hot doga z kurczakiem. Ciekawe, czy po tym posiłku potreningowym będzie sraka. Teraz teścik dyniowego szejka. Słodki w opór. Wyczuwam przyprawę korzenną, którą bardzo lubię swoją drogą. Całkiem, całkiem. Zdecydowanie wolę jakieś takie smaki karmelowe, czekoladowe. Jako ciekawostka fajne, ale już raczej się nie skuszę. I to by było na tyle.
Ale zimno, zimno w opór. Idę na siłkę, mam pracę. W kibelku byłem już dzisiaj 3 razy. Zgodnie z zapowiedzią przyjechałem potestować sobie hot dogi z KFC, jakby to nie zabrzmiało. Zamówione. Mam tu dwa hot dogi, klasyczny i spicy. To jest hot dog. <laughs> Stripsy ser. Najpierw testujemy zwykłego. Tak to wygląda. Taki kwaskowy sosik ma. Wyczuwam tutaj tę cebulkę taką, jak na stacji benzynowej nieraz można dostać sobie w tych hamburgerach typowych. To jest ten ostry. To ten podstawowy lepszy niż spicy według mnie. Nie ma co tutaj wybrzydzać. W porównaniu z tym kubełkiem, no to jest przeskok, niebo ziemia. I to by było na tyle zjedzone.
Dziś w nocy miałem pobudki na kibel. Brzuch mnie ładował gdzieś od 3:00, no i tak średnio się wyspałem. Dziś przedostatni dzień wyzwania, więc niedługo trzeba będzie pojechać na jakieś śniadanie. Ech, już mam dosyć.
Wjechaliśmy na śniadanko i zamówiliśmy Olga brioszkę, słuchajcie, brioszkę z KFC. Ja zamówiłem bajgla i tosta pojedynczego, dodatkowo duża kawka. Kawa zawsze z rana. Daj znać w komentarzu, czy też musisz wypić rano kawę. A tam jest właściciel KFC.
Głodny?
Jak zwykle. No, ja jestem głodny. Wydaje mi się, że ta kawa tutaj jest dużo gorsza niż ta z Maka. Teraz zjem to. To ja tego kwiata ugryzłem.
Oddawaj.
Jeść, jeść, jeść. Jedzmy. To jest kolor kawy z mlekiem. Dostałem jakąś zieloną naklejkę. Mam nadzieję tylko, że to nie wege. Za każdym razem, kiedy nie braliśmy kawy, zawsze jest taka praktycznie czarna, delikatnie zabarwiona. Najpierw tost. Ciekawe, czy to jest to samo, tylko w innej bułce?
Chyba tak. Tu jest tyle.
Czarne jajko mam.
No. Halloweenowe.
No i tak przechodzimy o nią, znowu ten.
No. Nie, śniadania są jeszcze w miarę okej. No te bajgle są okej. Bez mięsa najlepiej.
No to jest o tyle dobrze, że jak masz ofertę śniadań, to możesz, tak jak mówiłaś, wziąć sobie normalną ofertę.
Tak. Tak.
A w Maku masz ofertę śniadań albo normalną ofertę.
Mhm.
Czas na powroty i montaże. A i te zdjęcia muszę zrobić. Musimy zebrać, znaczy pewnie ja, zebrać liście. Bo chcę zrobić ładne zdjęcia dla maksymalnych sosów. Jesienne. Także widzu ci dziękuję, jeżeli zamówiłeś właśnie w tym momencie maksymalny sos, a jak nie, to wpadaj na maksymalnie.com. Dzięki. Po powrocie ze śniadania przyszedłem wysłać sosy dla was. Idę wręczyć sosy osobiście. Przekazane, a po drodze zamówiłem sobie małe co nieco. 2 razy grander plus darmowy zinger plus darmowy cheeseburger. Lubię te darmowe cheeseburgery. Jednego zingera i grandera zostawię sobie na później. Już się nie mogę doczekać wizyty w toalecie po wszystkim. Jak to dobrze, że to przedostatni dzień. Byłem taki głodny. Dziś dosyć późno wziąłem się za jedzenie. A może tego zingera jeszcze szarpnę. Co mi tam? Ten grander dosyć pikantny. Ostatnio nie był taki. Tutaj w ogóle w kuponie, jak zamówi się przez aplikację, 2 grandery plus zinger gratis. Dzisiejsza dostawa wyjątkowo dobra. Zaskoczyliście mnie. A po jedzonku trochę montażu tego odcinka, który właśnie oglądasz, widzu. Mam nadzieję, że się podoba. Daj znać. Pomontowałem. W trakcie oczywiście musiałem wylądować na kibelku. A teraz przyszedłem po ostatniego grandera, zjadam go i idę spać. Jutro widzimy się w dniu ostatnim.
Ostatni dzień mojego wyzwania, na całe szczęście. Zauważyłem już, że robią mi się pryszcze znowu na czole. Zbieram się na siłownię, zrobię sobie cardio, potem mam trening personalny, a dopiero później zjem jakieś śniadanie. Ale dzisiaj robię jeszcze tatuaż. Czas się zbierać.
Ciekawe jak dzisiaj siła. Trening zrobiony, ale powiem wam, że energii jest sporo mniej i trochę boli mnie łeb. Przyjechałem na posiłek potreningowy. Zamówiłem sobie bowla z kurczakiem, z ryżem sweet and chili. Bowl to jest taki boksik z ryżem, z warzywami, właśnie z mięskiem i jakimś sosem. Zaraz wam wszystko pokażę. No, wygląda to całkiem apetycznie. Mnóstwo kurczaka, troszkę ryżu na dnie i zero warzyw. Widzisz? Nie ma warzywa w ogóle. Jedno ziarno kukurydzy, no dobra, dwa. Koniec. Bajcy i kurczak, w środku ze trzy bobki z kukurydzy i mały kawałek marchewki. Tak wyglądały warzywa. Ale nie będę ubolewał, jestem po treningu. Wracam na chatę, bo niedługo jadę na tatuaż. 15. tatuaż Kacpra Błońskiego. <laughs>
Tak jest. 15. Zobaczymy, czy będzie najlepszy, czy będzie najgorszy. Ale ty jesteś odważny, więc...
Najważniejsze, że nie jest to pierwszy mój tatuaż.
No to właśnie to myślę, że to najważniejsze, bo tak to... Ja bym się bał trochę, ale to 13 i 14 najbardziej jestem z nich zadowolony, więc im dalej idziemy, jest coraz lepiej.
Ale fajnie, klimatycznie, nie?
Bardzo fajnie.
Jest ogólnie ta kamieniczka super.
Fajnie, ale już jesteście jednymi z ostatnich klientów w tym miejscu, no bo przenosimy się, będziemy mieli witrynę, nowa lokalizacja, więc...
No zobaczymy nową miejscówkę.
Tego brakowało. Ty kiedy?
Co, ja?
No. Możesz być 16.
Jeszcze <laughs> mogę być, ale to będzie mój pierwszy, jak coś.
Tylko odwrotnie.
Odwrotnie.
Mhm.
<laughs>
No i przez to, że Maksym w ogóle się nie zastanawiał, no nie, to nie?
No nie, mi Mariusz powiedział, że robisz.
Że ten.
Mówię, to dawaj.
No to jazda, nie? I szybko się udało właśnie.
No ładne to M. M jak Maksym.
2 dni temu było już rok działania naszego studia. Mamy klientów.
Oni się już tam będą.
No pewnie.
Zapraszamy wszystkich tatuatorów, może jakiś tatuator ogląda, mamy naprawdę świetne warunki i jak widać można się rozwijać tutaj.
Wiesz, jakbyś miał mi portret robić, to nie wiem, pewnie bym się zastanowił.
To na to bym nie poszedł szczerze, nie odważył.
Pewnie bym się zastanowił, ale od linijki najwyżej zrobimy.
Mamy linijkę, dobra, <laughs> spróbujemy. Ale właśnie podobno te najprostsze rzeczy, co się wydają, z tego co mówią mi tatuatorzy, czyli jakieś kółka, serduszka, czyli te wszystkie kształty, które są bardzo równe, to jest najtrudniejsze, żeby robić, nie?
Symetrycznie, żeby podejść do tematu.
Tak. Nie mam żadnych zapisów i tak dalej, tylko robię to tak sobie jako zajawka dodatkowa, nie? Właśnie to...
No, kto wie co, czas pokaże.
Dokładnie, może kiedyś będę... Zawsze warto mieć fach w ręku, nie?
Czas pokaże, czas pokaże.
<laughs>
Ja nie mam włosów.
No nie ma, nie jest ten. A ja też tak mam taką skórę, lepsze to jest.
W razie czego zrobimy tak jak ten, jak ty masz na ręku.
Cały na czarno ten.
Jestem gotów.
<laughs> No te kurwa linijki ostre.
Najwyżej zmienimy logo potem.
<laughs>
Ja się nie zdziwię, jak Maksym zaśnie, no nie?
No myślę, że może być tak, bo jest...
Ja u dentysty spałem.
Pokaż, co tu mamy. 15 dziara. Mój 15 tatuaż. Działamy i szczerze jestem najbardziej zadowolony na razie z niego, nie? Jeszcze nie skończyłem, ale jest maksymalnie dobrze, kurde.
Maksymalnie.
Jakie miałeś expectations przed przyjściem? Myślałeś, że będzie...
Że bałem się o te najcieńsze miejsca. Cieszę się, że mogę uczestniczyć w rozwoju twojej zajawki.
No, dziękuję za szansę.
Ja również.
Na spontanie wyszło i szybko się umówiliśmy.
Weź te KFC zamów, co?
Dajmy sobie jeszcze z 15 minut
Nie, spokojnie.
On naprawdę to z kurczakiem by, wiesz, <laughs>
tego rzeźbienia
No spokojnie.
Nie, lepiej, żeby było git niż
i następny.
Nie, luzik, luzik, ja tak wiesz.
każdy
Ja po prostu co 2 godziny jem.
Zajebiście to wygląda.
Nie no, git.
Ładnie.
I to ważna dziara dla ciebie tak naprawdę, nie?
No, mega ważne.
Więc to od niej zależy, jak ten kanał będzie rósł. <laughs>
No to kurwa, dobrze się zapowiada.
Ja przez to, że ile ostrego jem, to ja nie czuję takich rzeczy.
Na tym.
Tolerancja.
No.
No, aż tak równych linii się nie spodziewałem.
Ja też! <laughs> Jest nas dwóch, nie?
15. tatuaż Kacpra Błońskiego wykonany. Zadowolony jestem ja, ale...
Bardzo.
<laughs>
<laughs> Ja też. Ja chyba nawet bardziej niż ty zadowolony jestem.
No, nie spodziewałem się, że będzie tak dobry, tak dobrze odwzorowany, bo naprawdę wygląda bardzo ładnie, więc
Jezu, jak się Piotras nadziarał, nie? My tylko do przebitek daliśmy, że to ja i...
coraz bliżej. Zobacz, jak mnie złapałeś nożyczkami, widzisz?
<laughs> O no, dziabnąłem cię. Przepraszam.
<laughs> Ale coraz bliżej setki.
Tak.
Dziękuję ci bardzo.
To ja ci dziękuję.
Jestem bardzo zadowolony, naprawdę. Nie spodziewałem się.
Fajnie, bo wpadło spontanicznie, szybko udało się umówić i...
Dzięki, Mariusz.
Tak, dzięki Mariusz.
Dziękuję bardzo za gościnę, a my idziemy na KFC teraz.
<laughs> Smacznego i zapraszamy częściej.
Ponieważ dzisiaj jest ostatni mój posiłek na KFC, postanowiłem zamówić sobie to, co mi smakowało najbardziej, czyli hot dog. A tutaj Wege Grander dla Olgi. Zobaczymy, jak smakuje. Dasz spróbować?
Tam. Musztarda świeci.
Jestem taki głodny, że dla mnie może świecić nawet kolorem...
I zjesz z włosem?
Nie. <laughs> Biednie. Biedna wersja.
Biednie. 23 zł. Czyń powinny. Jak Big Mac smak.
No, trochę masz taki sos. Oh yeah. Ej, dzisiaj takie wypakowane te. No dzisiaj tej musztardy daje dużo. Musztardowy kolor. Ostatnio były lepsze. Idę po dolewkę i wracamy na Hawie.
Okej, jesteśmy po całym tygodniu jedzenia KFC. Chciałem wam tylko powiedzieć, że to nie był dla mnie łatwy tydzień, bo mój brzuch bardzo mocno na tym cierpiał. Moja przemiana materii była tak napędzona, że byłem w toalecie po 2-3 razy dziennie. Jeśli chodzi o moje samopoczucie, na treningu energii było sporo, sporo mniej i czułem, że po prostu oddycham dosyć ciężko. To jedzenie nie wpływało zbyt dobrze na mój organizm. Dodatkowo zauważyłem, że znowu zaczęły pojawiać się pryszcze i też tego bardzo nie lubię. Przy regularnym treningu i jedzeniu maks 3 posiłków dziennie moja waga się nie zmieniła. Wszystko to akurat mam pod kontrolą. Ogólnie nie miałem problemów ze snem, poza jedną nocą, w której pogoniło mnie na kibelek. Według mnie również jedzenie z KFC jest bardziej sycące niż chociażby jedzenie z McDonalda. W takim ogólnym rozrachunku powiem wam, że jedzenie samych fast foodów przez 7 dni i tak jak ja robię to 7 dni i zaraz nowe 7 dni i zaraz nowe 7 dni, nie jest dobre, także pamiętaj, widzu, aby nie brać ze mnie przykładu. Ja na bieżąco się badam, mam pod kontrolą swój organizm, mam kontakt z dietetykiem, który również podpowiada mi, co powinienem robić, aby było wszystko si, także nie bierz ze mnie przykładu, zapamiętaj to sobie. No i co? Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał, widzu, także zostaw koniecznie suba, łapę i komentarz z propozycją na kolejne wyzwanie siedmiodniowe dla mnie. Także widzimy się już w najbliższą niedzielę o godzinie 17. Mam nadzieję, że Ty też tam będziesz. Do zobaczenia.